Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj już na poważnie będę rozmawiał z Wami na temat Szewców Witkacego. Wiem, że nie jest to najłatwiejszy tekst, ale postaram się zrobić co w mojej mocy, żeby przybliżyć Wam chociażby te podstawowe sensy poukrywane w tym właśnie dramacie. No, zacznijmy od samego początku, że powiem tak, na pewno nie spodziewajcie się tutaj streszczenia. A więc jeżeli ktoś będzie spodziewał się streszczenia takiego, wiecie, w pierwszym akcie to, w drugim akcie to, w trzecim akcie to, to tak niekoniecznie, no bo to nie jest moją domeną. Ja wolę jakoś tak uchwycić dany tekst w sposób problemowy, czyli nie tylko powiedzieć o treści, ale również przyjrzeć się temu, co ta treść może znaczyć. No to zacznijmy może od początku. Witkacy w swoim najbardziej znanym dramacie stara się zająć problemem historiozoficznym. Historiozofia jest to dyscyplina naukowa, no chyba naukowa, no niech będzie naukowa, która próbuje odpowiedzieć na pytanie, dlaczego występują takie, a nie inne wydarzenia w historii oraz jaki jest ich sens. Taki prawdziwy historyk nie będzie się zastanawiał, jaki jest sens, jakie jest głębsze zdarzenie takiego, jakie jest głębsze uzasadnienie takiego, a nie innego wydarzenia. Historyk bada przyczyny, przygląda się skutkom, ewentualnie jest w stanie wyciągnąć pewne wnioski, które wynikają z pewnych powtarzających się procesów historycznych. Natomiast historiozofia zajmuje się badaniem tego, dlaczego pewne wydarzenia się dzieją i jaki może być podskórny sens organizujący całą rzeczywistość historyczną naszej cywilizacji. No to <laughs> takim pierwszym historiozoficznym chyba namysłem będzie prastary mit o czterech wiekach w historii ludzkości. Pierwszy wiek złoty, kolejny wiek srebrny, trzeci wiek brązowy, a czwarty wiek najgorszy to jest wiek żelazny. I te wieki następują po sobie i zataczają pełne koło. To jest taki namysł historiozoficzny. Pierwszy taki, zdaje się, bardzo dziecinny i bardzo prosto i schematycznie starający się uchwycić to, dlaczego jakieś wydarzenia zachodzą i jak być może potoczy się dalej historia. Jeżeli przyjrzymy się temu mitowi o czterech wiekach w historii ludzkości, no to pomyślimy sobie, że jest to dosyć pocieszająca opowieść, ponieważ tak, najprawdopodobniej zawsze żyjemy w wieku żelaznym, czyli tym najgorszym, i czekać nas za rogiem będzie zawsze wiek złoty, czyli ten, który nadejdzie, gdy już przesili się to całe zło, jakie mamy w wieku żelaznym. Natomiast według Witkacego ten proces dziejowy, to koło dziejów jest nie do zatrzymania i jeżeli dochodzi do jakiegoś momentu, tak, i będziemy mówili sobie, do jakiego momentu dochodzi w Szewcach, to najprawdopodobniej w tym miejscu się zatrzyma i będziemy mieli, tak jak to sobie wymyślił pewien japoński badacz, intelektualista, niejaki Fukuyama, będziemy mieli koniec historii. Oczywiście wiemy, że Fukuyama się pomylił, no bo wydarzenia historyczne wcale nie chcą się skończyć wraz z nastaniem gospodarki rynkowej i takiego liberalnego, i takiej liberalnej demokracji. Natomiast według Witkacego coś się kończy, ponieważ cywilizacja albo ludzkość została doprowadzona do ściany, czyli Witkacy dalej już nie zobaczył niczego niż to, co ujrzał pod koniec aktu trzeciego. No więc to koło dziejów niezatrzymane, ten walec dziejów miażdży na swojej drodze nie tylko ludzi, nie tylko systemy, nie tylko układy, które sobie ludzie wytworzyli, wymyślili po to, żeby zorganizować relacje pomiędzy sobą, ale również wysysa z człowieka metafizykę, wysysa z człowieka wartości duchowe, wszelkiego rodzaju indywidualizm, wartości metafizyczne, które pozwalają mu widzieć w ludziach i w świecie nie tylko taką grę biologicznych instynktów i galopadę różnego rodzaju popędów, ale ten człowiek metafizyczny jest w stanie spojrzeć gdzieś wyżej, tak? Gdzieś podnieść głowę do góry i przyjrzeć się temu, co być może nas stworzyło, albo kto być może organizuje nasz świat w sferze idei, metafizyki. No, ale Witkacy mówi nie, współczesność, czyli dla niego współczesność, czyli lata 20., 30. XX wieku, był to czas, który niestety umasowił ludzi. Tutaj nawiązanie bardzo, bardzo dobrze odnaleźć następujące. Polecam taki esej Ortegi y Gasseta, Bunt mas, bardzo znany esej, proroczy wręcz. No i na tym strachu przed umasowieniem, przed nowoczesnością, przed tą taką zmechanizowaną, zimną cywilizacją, między innymi buduje swoją opowieść Witkacy. Wszystko poukładane jest w następujący sposób. W pierwszym akcie poznajemy szewców. No to to są ci właśnie, którzy tłuką młotkami w podeszwy butów, snują się po warsztacie szewskim i chyba są takimi starymi, dobrymi rzemieślnikami. Oczywiście stary jest tylko Sajetan Tempe, czyli ten taki mistrz, majster, który przewodzi tym czeladnikom, czyli tym młodszym jego pracownikom z warsztatu.
To są, chyba Witkacy chciał pokazać nam takich tradycyjnych rzemieślników rodem z XIX wieku i być może nawet wcześniej, którzy wiecznie narzekają na tym, że stoją albo zostali posadzeni na bardzo niskim szczeblu drabiny społecznej i muszą patrzeć bez przerwy w górę i przyglądać się tym wielkim, wspaniałym, zepsutym do szpiku kości arystokratom, którzy mają wszystko, a robotnicy, w tym przypadku rzemieślnicy, nie mają niczego. Ci oto szewcy fantazjują o rewolucji, o przejęciu władzy, o odkuciu się, dosłownie <laughs> tak powiedział, o odkuciu się, o pomszczeniu swojego od zawsze trwającego nie uścisku, ucisku, tak? Dobra. No i w tym momencie dochodzi do przewrotu. Pojawia się taka oto postać, prokurator Scurvy albo prokurator Skurwy, jakbyśmy chcieli to przeczytać po polsku, tak? Czyli czujemy, że tutaj Witkacy nie będzie darzył sympatią tego oto bohatera. Ten prokurator staje na czele niejakich dziarskich chłopców, których możemy skojarzyć z kolei z ruchami narodowymi, które pojawiły się nie tylko przecież w Polsce. No tutaj mamy piękne dziedzictwo ONR-u, oczywiście daję tutaj piękne dziedzictwo w ogromnym cudzysłowie. No i mamy różne, mamy dziarskich chłopców, którzy reprezentują te narodowe, faszystowskie, nazistowskie ruchy i im przewodzi prokurator Scurvy. Ma on w końcu szansę, ponieważ przejmuje władzę, ma on w końcu szansę skonsumować związek, nawet nie związek, ale w każdym razie zrealizować tą grzeszną, zepsutą namiętność do księżnej Iriny, a szewcy trafiają do piekła przymusowego bezrobocia, bezczynności. Siedzą zamknięci za kratami albo z jakimiś takimi drewnianymi sztabami, które potem będą wyłamywać i to im całkiem zgrabnie pójdzie. I cierpią z powodu tego, że nie mają co robić, tak? Cierpią z powodu bezczynności albo bezrobocia. No, być może to bezrobocie również przez Witkacego było widziane jako pewien poważny problem społeczny. No i po całej serii groteskowych wymian zdań, monologów naszpikowanych takimi najpokraczniejszymi wersjami polszczyzny, w której pojawiają się neologizmy, potocyzmy, parodie takich dyskursów filozoficznych, psychologicznych, szewcy wyrywają się z więzienia i zaczynają zaciekle pracować, tak jak narkomani, którzy po okresie przymusowego detoksu, który się nie zakończył sukcesem, rzucają się na ulubiony narkotyk, tak szewcy, wyrwawszy się z więzienia, zaczynają zaciekle pracować. Ok, ciąg dalszy moich notatek, muszę przewrócić kartkę. No dobrze, no i pojawia się Pojawia się kolejny przewrót, to już będzie chyba trzeci przewrót. Szewcy przejmują władzę. Prokurator Skerwi zostaje upokorzony, ubrany w zwierzęce skóry i przywiązany łańcuchem do drzewa. Natomiast nasi bohaterowie, szewcy, czyli rzemieślnicy, Sajetan Tempe i jego pomocnicy czeladnicy, zrzucają swoje łachmany, zrzucają te rzemieślnicze szewskie fartuchy i przyoblekają jakieś szlafroczki, piżamki, w których wyglądają nieco groteskowo. Zresztą wszystko tam jest groteskowe, no to czemu się dziwić. No i zaczynają sobie zastanawiać się nad tym, jak będzie wyglądało ich życie, <laughs> gdy w końcu udało im się objąć władzę. No ale niestety objęcie władzy, ta zamiana ról wcale nie odbija się pozytywnie na nastrojach naszych tytułowych bohaterów. Pojawia się nuda, pojawia się pustka, pojawia się bezsens, pojawiają się medytacje związane z tym, no dobra, no objęliśmy władzę, no ale coś trzeba dalej z tym zrobić, żeby się poprawiła ta sytuacja, z którą walczyliśmy, albo o którą walczyliśmy, żeby pojawiła się sprawiedliwość być może, o którą walczyliśmy, żeby było po prostu lepiej w tym świecie, który zdemolowaliśmy i przewróciliśmy do góry nogami. Pojawia się bardzo ciekawy dla każdej rewolucji mechanizm, czyli próba pozbawienia życia albo zdetronizowania pierwszego takiego pierworodnego, chciałoby się powiedzieć, przywódcy. Czeladnicy knują, albo spiskują przeciwko Sajetanowi i Sajetan ma zostać zabity, a jego śmierć będzie wykorzystana bardzo instrumentalnie. Martwy Sajetan, czyli ten najstarszy, ten główny rzemieślnik, będzie bardzo poręcznym narzędziem ideologicznym, ponieważ męczennik takiej rewolucji, ukatrupiony przez swoich własnych ludzi, o czym zresztą inni nie będą wiedzieli, że padł ofiarą tych takich zakulisowych, pałacowych, tak to powiem, spisków, to ten martwy Sajetan będzie niezłym, jego śmierć będzie niezłym mitem, przy pomocy którego różne, najróżniejsze przecież gry będzie można wygrywać. Tak zresztą było w przypadku bardzo wielu rewolucji. Ci pierwsi przywódcy byli detronizowani, ponieważ okazywali się albo zbyt słabi, albo za mało radykalni, albo po prostu stracili czujność i na ich miejsce wchodzili nowi, o wiele bardziej krwiożerczy, o wiele bardziej prymitywni, o wiele bardziej groźni następcy. No ale w tym momencie pojawiają się chłopi. No to znowu wiem, że tutaj Patrzę, gdzie jest mój kot, chciałem wam go pokazać, ale gdzieś tam daleko zniknął. Pojawiają się chłopi. No tutaj jest bardzo czytelna aluzja do wesela Wyspiańskiego. No ale to znowu Witkacy wyciąga nam jak z kapelusza to wszystko. Ma do tego prawo, ponieważ jest artystą i jednak posiłkuje się konwencją groteskową, a tutaj jest wszystko możliwe. No i pojawiają się chłopi w ubraniach takich krakowskich, podkrakowskich. Tacy, tak mniej więcej mogli wyglądać bohaterowie bawiący się na weselu Lucjana Rydla. Tak? I ci chłopi niosą ze sobą chochoła i żądają od robotników tego, żeby uznać również ich chłopie prawa do tego, żeby mieć wszystkie możliwe prawa im przyznane. No ale chłopi zostają przegnani przez robotników, nie udało się zawiązać tak zwanego sojuszu robotniczo-chłopskiego. No, Sajetan Tępe zostaje zabity ciosem w głowę, ciosem siekierą w głowę. No i następuje kolejny przewrót. Pojawia się hiperrobociarz, taka bardzo dziwna postać, poruszająca się w sposób sztywny, niemalże jak taki robot, android albo jakiś taki golem. No i trzyma ze sobą, trzyma w rękach bombę. I ta bomba w pewnym momencie zostaje przez hiperrobociarza rzucona na scenę. Teoretycznie ma wybuchnąć, ale tak naprawdę nie wybucha, ponieważ tą bombą okazuje się po prostu zwykły, najzwyklejszy w świecie termos. Przepraszam, ale to Witkacy wymyślił, nie ja. Ja nawet takich snów nie mam. Hiperrobociarz zdaje się być symbolem takiego prostego, tępego, prymitywnego robotnika. To jest taka personifikacja tych robotniczych sił, które w końcu bez żadnego namysłu, bez żadnej iskry inteligencji będą chciały uzyskać jak najwięcej od tych właśnie robotników albo tych przywódców rewolucyjnych, którzy w imieniu tych zwykłych robotników upomnieli się o władzę, przywileje, profity i różnego rodzaju frukty. No ale potem pojawia się... Dobra, potem mamy galopadę wydarzeń przedziwnych. Tam główną rolę odgrywa chyba księżna Irina. Ona zamienia się w takiego wampa, którego adorują wszyscy mężczyźni. Nawet Sajetan Tępe przywiązany do drzewa, chociaż nie może do niej się za bardzo zbliżyć, ponieważ jest na pewnej długości łańcuchu, który jest chyba jednak za krótki. Ale nawet Chochoł proponuje księżnie Irinie pójście na dancing. Ale całość zamyka się pojawieniem się dwóch postaci, towarzysza X i towarzysza Abramowskiego. Są to bardzo ponure, bardzo takie chłodne, wyrachowane typy, które na usługach których staje hiperrobociarz.
Niestety, Witkacy w tym momencie kończy, a towarzysz X i towarzysz Abramowski to już jest chyba ostatnie wcielenie, ostatni symbol dziejów, jaki zdążył przeczuć, przewidzieć Witkacy. Są to, zgodnie z interpretacją ludzi mądrzejszych ode mnie, symbole totalitaryzmu, unifikacji, uniformizacji sztucznego i zmechanizowanego świata, który miał nastąpić po tym, jak robotnicy, jak rewolucja ta bolszewicka, czerwona, komunistyczna, socjalistyczna, jak tam chcemy, jak ta rewolucja się wypali, wyczerpie, to na miejsce tych właśnie sił rewolucyjnych pojawi się zimny pojawi się zimna, techniczna cywilizacja, która według Witkacego będzie ostatecznym rozwiązaniem dla naszej cywilizacji, dla ludzkości. A więc widzimy, że ten kołowrót dziejów przechodzi w Szewcach Witkacego, przechodzi przez kilka elementów i ten taki feudalny ład, który zostaje fantastycznie ukazany i skompromitowany w Nieboskiej Komedii, i rewolucja, która pokazuje swoje przerażające kły w Przedwiośniu Żeromskiego, tak, to te dwie siły będą musiały ustąpić przed trzecią siłą, przed siłą, która będzie anonimową mocą, której jedynym celem będzie maksymalizacja produkcji, sprzedaż, handel, umasowienie wszystkiego tego, w czym będzie przebywał człowiek i co człowiek będzie produkował. Bardzo pesymistyczne zamknięcie i bardzo smutne rozważania Witkacego. W kolejnym materiale spróbuję Wam opowiedzieć, do czego ten Witkacy się może przydać i jakie problemy związane z takimi wypracowaniami na poziomie rozszerzonym będą mogły być przez szewców wzbogacone. To nic. Na razie. Trzymajcie się. Miłego weekendu.